Cześć, witajcie! No i co, w końcu jest u nas Brazylia. No więc co, trzeba coś otworzyć, więc ja mam mega zestaw startowy. Jest to klaser, sześć saszetek z kartami, dwie limitowane karty, jedna limitowana karta X X L, plakat ze wszystkimi kartami oraz plansza do gry. No dobra, to go co otworzę. Dobra. Wyjmuję to wszystko, kładę tu. Tam widzę. To sobie położymy w tło. Dobra, no i co? Mamy tu raz, dwa, trzy. O, już coś widzę. Cztery, pięć. Gdzieś na pewno szósta się znajdzie saszetka. Tu mamy plakat ze wszystkimi kartami, jakie mogą zabrać. Nie będę go pokazywał. Też go sobie tu położę. O, tu jest saszetka. I mamy Limited Edition Manuel Neuer. Ja wezmę to. Dobra, tak. I mamy tu również limitkę Valencii. Super. Karta i tu X X L. Uwaga, co to jest? Wow, to Leo Messi X X L. Super, super karta. Mamy jeszcze taką planszę do gry. Super, super. Nieźle to się wszystko zaczyna, ta przygoda. Oraz taki album. Tak to wygląda. No i co mamy? Saszetki. O, Messi się przewrócił, ale dobra. Każdy go widział. Na pewno jeszcze raz, nie raz wystąpi nam w tle. I mamy sześć saszetek. Z Neymarem. Jeszcze raz z Neymarem. Z Messi.
Z Iniestą. Również jeszcze raz z Iniestą. I z Messi, czyli z zawodnikami bardzo. Może odsłonię, lepiej, będzie lepsze światło. No, od razu lepiej. Dobra, no to co? <clears throat> Pierwsza saszetka z Messi. Spróbuję to jakoś tak zrobić. Słyszałem, że się fajnie otwierają, ale nie wiem, czy to te zwykłe, czy... Fajnie nam się otworzyła i... O ja nie mogę wyjąć. Dobra, wyjąłem i jedziemy. Od razu trafia nam się Star Player Drogba. Super. No i zaślizłem już tę kartę. Ale to nic. Bazóweczka, bazóweczka. Higuain. Argentyńczyk, super. Naprawdę super wykonane karty. Świetnie, odkładam sobie je tutaj. Super. Saszetka z Iniestą. Fajnie, ale pomieszane karty. Dobra. Ale to nic. No i kolejny, kolejny star player. I brawo, bramkarz Chile. I Oscar z Brazylii. Super. Ale ja liczę na coś wyjątkowego, nie tylko na star playery. Oj, padło mi. Ale super te karty się prezentują. Oj, tam się niedobrze otworzyła, otworzę już nożyczkami.
O, i już pie-, pierwsza powtórka Didier Drogba, Star Player, ale to nam wynagradza Gonzalo Higuain. Game Changer, zobaczmy, super ekstra. I Hummels, super. I saszetka z moim ulubieńcem Messi. Bardzo ładnie się saszetki prezentują. O, ta w ogóle mi się już otworzyła, tak to ją otworzę jakoś niezbyt, ale dobra. I mamy fans fansa, fans favorite. No niezły pack opening. I przedostatnia saszetka z Neymarem. Znów mi się źle otworzyła, więc otworzę nożyczkami. Coś tam widzę świecącego. Buffon, no i chyba powtórka. Nie, e, przepraszam, ekspert. To jest ekspert, super. Dobra, no to ostatnia saszetka z Neymarem. Kolejna saszetka nie udało mi się otworzyć, ale dobra, to nic. Coś znów się świeci. Lam. I Iker Casillas, super. I kolejny fan z Bośni i Hercegowiny. To by było na tyle. Super, super. E, To był mega zestaw startowy, ale najbardziej mi się podobał X X L Limited Edition Messi.
Zobaczmy, jak to wygląda. Raz, dwa, cztery karty. To jest taki wielki Messi. Dobra, dzięki wam za ten unboxing. Pozdrawiam was, cześć i już niedługo następne, albo będziemy bl- jakieś blisterki otwierać, kurę, czy w ogóle saszetki. Pozdrawiam was, cześć!